Olimpio Grudziądz, jak ty mi dzisiaj zaimponowałaś. Sprawiłaś wręcz, że zatęskniłem za tobą na szczeblu centralnym, na którym chociażby w takim dwa tysiące siedemnastym roku byłaś bardzo blisko awansu nawet do P K O Ekstraklasy. Pamiętam cię oczywiście również ze zwycięstw w Pucharze Polski, chociażby z Lechem Poznań czy Pogonią Szczecin. Ba, nie musimy przecież daleko szukać, żeby pamiętać te zwycięstwa z Ekstraklasowiczami, no bo przecież jeszcze w tym sezonie wygrałaś z zespołem z Ekstraklasy z poznańskiej Wildy. Ale no, nie powiedziałem, czym mi w sumie zaimponowałaś. Bo Olimpia Grudziądz pokonała w jednej ósmej finału Pucharu Polski nadal ekstraklasową Wisłę Kraków po rzutach karnych, a na boisku był natomiast remis jeden do jednego. Bramkę dla gospodarzy trafił Bojas, natomiast dla zespołu przyjezdnych Cissé. No właśnie, ten Bojas to była dosłownie pierwsza akcja meczu, w dosłownie drugiej minucie, a w sumie w jej początku, a samo trafienie było zapoczątkowane bardzo wysokim pressingiem zespołu trzecioligowego, który w sumie utrzymywał się jeszcze przez praktycznie znaczną część tych zawodów. A jest to o tyle imponujące, że Olimpia Grudziądz, grając te sto dwadzieścia minut plus rzuty karne, no wyglądała na zespół bardzo mocno świeży, bo nie było widać nawet w tej dogrywce, żeby jakoś fizycznie odstawali od ekstraklasowca, a wręcz przeciwnie, nawet prowadzili momentami w tej dogrywce grę. I to zresztą G K S miał w sto dwudziestej minucie piłkę meczową z piątego metra. Miło było przy okazji zobaczyć dawne twarze ekstraklasy, jak chociażby Warcholaka, który był zresztą jedną z ważniejszych postaci dzisiaj na boisku. Wykonywał chyba wszystkie wrzuty z autu pod bramką rywala oraz raz tak nawinął Młyńskiego, że ten nie wiedział, gdzie jest. Mimo że była to sytuacja praktycznie bez piłki, w której zrobił tylko ruch ciałem i Młyński w ogóle odleciał. No i mówiłem, że pod względem wytrzymałości Olimpia wyglądała naprawdę bardzo świeżo, dzięki czemu tą świeżością idealnie wjechali w rzuty karne. Bo o ile mnie pamięć nie myli, to chyba wykorzystali wszystkie swoje jedenastki. I to wykonując je naprawdę pewnie.
Przez moją winę.
Grudziądz, moi drodzy, awansował do <laughs> półfinału Pucharu Polski. A to naprawdę brzmi, bo dowiedziałem się, że zresztą jest to historyczny wynik tego klubu, jeśli chodzi o rozgrywki właśnie tego typu, bo jest to pierwszy w historii awans G K S-u Olimpia do półfinału. Dlatego w imieniu całej redakcji Tradaj składam gratulacje, mimo że jestem w niej jedyny. A Wisła Kraków, brutalnie to powiem, myślę, że najlepiej by dla siebie zrobiła, gdyby odpadła z tego turnieju jakoś w jednej trzydziestej drugiej. Wiem, że brzmi to dość okrutnie i chamsko, natomiast ten mecz nic jej praktycznie nie dał oprócz zepsucia sobie morali. Bo ostatnio zresztą w tym klubie nie jest najlepsza atmosfera ze względu na dość słabą grę tego zespołu. Dzisiaj kompletne męczarnie z trzecioligowym zespołem i to bezowocne, całkowite bicie głową w mur, dawanie się presować zespołowi bardzo nisko notowanemu, jeśli chodzi o porównanie. Ewidentne nerwy na murawie spowodowane bezradnością, niedokładność w podaniach, bardzo słaby występ praktycznie całego bloku ofensywnego, który wyglądał, jakby w ogóle nie miał ciągu na bramkę. Och, no i tak jak mówię, no to spotkanie Było kompletnie niepotrzebne Wiślakom, bo tylko osłabia morale i pokazuje, że Biała Gwiazda będzie miała naprawdę spore problemy, żeby utrzymać się na najwyższym szczeblu rozgrywkowym. Bo kurczę, nawet teraz tak patrząc na tą ekstraklasę, to nawet Bruk-Bet ostatnio wydaje się, że jest w stanie wyjść ze strefy spadkowej. No może Legia jeszcze jest na poziomie Wisły, ale co? Warta Poznań wygrywa, Górnik Łęczna wygrywa. No robi się naprawdę nieciekawie. Ale już mimo wszystko wracając do tego pucharu, ten wynik nie jest jakimś wielkim zaskoczeniem, no bo puchary słyną z zaskoczeń. Także są one wkalkulowane, natomiast są bardzo niesmaczne, kiedy przegrywa się z zespołem nawet nie z poziomu centralnego. Olimpia Grudziądz, Wisła Kraków jeden do jednego. Zespół z Grudziądza awansował do półfinału Pucharu Polski. Nie zna jeszcze na ten moment swojego rywala, ale w niedługim czasie go poznamy. Także zapraszam do subskrybowania kanału Tradaj, ponieważ zbieram do końca tego roku dziesięć tysięcy subskrybentów. Zapraszam na Facebooka Tradaj, gdzie publikuję inne treści związane z polską piłką nożną. Publikuję inne posty, dodaję zdjęcia, udostępniam posty i zapraszam Was do posiadania dobrego humoru. Przepraszam za obsuwę z tym meczem, natomiast no, zaraz po ostatnim gwizdku mieliśmy pierwszy gwizdek w Gdyni, także dzięki za uwagę i przepraszam i cześć.